Was w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Team Fortress. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, w sumie zmusiłem się do tego odcinka, ponieważ jesteście bardzo aktywni, napija-, nabijacie bardzo dużo łapek pod filmami, także wraz z Zenkiem, czyli moim spajem, witam was w kolejnym odcinku. No i lecimy sobie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie wiecie, dużo osób na streamach wie, jak gram spajem i są przestraszeni po prostu, także ja chcę wam pokazać, że ja potrafię, ja daję radę, że nie jestem takim słabym spajem, jak się wydaje. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Możemy robić takie challenge. Oj, coś dostałem, jakiś przedmiot. Bazuka biedaka, no ja biedakiem raczej nie jestem, ale tutaj chyba drop ponowili, bo coś ostatnio dużo broni dropi. Muszę jak najszybciej tu wbiec i zeskoczę tu na gościa. Oh my gosh, tego nie przewidziałem. Nie. Nie. Oczywiście teraz będzie tak, że każda śmierć to jest przerywnik, żeby nie było takiego czegoś, że siedzimy i czekamy szesnaście sekund. Także widzimy się po krótkiej przerwie.
A few moments later.
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Ja się nie poddaję. Na razie mam zero jeden, ale to nic, to niczym nie świadczy, ja wam mówię. To o niczym nie świadczy i tutaj za chwilę, tutaj zaraz sniper mnie zestrzeli. Oh man. Czemu? Dlaczego tak się dzieje? Czemu jestem taki słaby?
Two hours later.
Na razie zrobiliśmy staty zero dwa, także nie jest ciekawie, nie jest za ciekawie. Ale ja tam się nie przejmuję tym, czym się tu mam, czym tu się przejmować, to jest tylko swobodny. Uuu, zabiłem go. Jej, pierwszy frag mam jeden dwa już. Dobrze się zaczyna. Patrzcie. Widzicie to? O cholera! Nie! Nie! Co? Co? Jak? Co? Nie! Nie mogę! Nie mogę z tego, co ja robię po prostu w tym meczu. Jakie to jest ułomne. To jest bardzo ułomne. <laughs> Nie! Skrzynka, skrzynka. Zabiłem gościa. Udało się, udało się. Jaką wziąłem postać? Enga, dobra. Eng może być. Fuck my life, po prostu. Fuck my life. Nie, no nie, no nie idzie, nie idzie tak, jakbym chciał. Ale dobra, zrobiliśmy trzy fragi, jest trzy trzy. Super, super. Zaroiście. Te staty trzy trzy naprawdę dużo dla mnie znaczą. Jako że jestem słabym, średnim, może nie słabym. Takim średnim spajem, to...
Nie! Nie! To mnie? Nie! <laughs> Zabiłem! Zabity. Ile już zabitych mamy?
Three weeks later.
Pozdrawia, także ja też cię pozdrawiam. Jesteś na odcin- odcinku najlepszego youtubera na świecie, to wiesz, to jest bardzo... Bardzo wyniosła sytuacja. Typie. Mówię. Fuck! Zabiłem spaja! <laughs> Fuck, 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 fuck. Tara, tara, tarara. Tara, ta, ta, tarara. Wąski i spy, dara, da, da. Para, para, ra, ra, ra. Tarara, tara, ta, tara, ta, tara, ta, ta. Ta piosenka będzie pokazaniem, że Jezu Chryste, smoła! <laughs> Nie! O dobra, zabiliśmy, zabiliśmy, nie. Nieważne, nieważne. Ej, tam spy jest. Spy'a zabicie. Brawo, brawo. Muszę wziąć pota, a nie ma potka. Czy się skapnie? Nie! Zgadźgałem go nożem. Nie umiem trafić w plecy, ale dobra, nieważne. Daj mi wziąć tą apteczkę. Tu idą pyrki, to gdzieś się tu schowamy. Czekajcie, schowajmy się gdzieś tak, żeby tutaj te pyrki zabić. Oh man. Fuck, fuck. Jak? Zasapowałem na szczęście i chyba tego sapa nie zdejmą. Ale dobra. Jest, jestem, mam szczęście, mam szczęście wam powiem. To jest szczęście, że się udało.
Two hours later.
Czy, czy może to przebierzmy się teraz za Salt, nie, za pyrkę jest najlepiej chyba się przebierać, z tego co mi wiadomo. Fuck my life. Nie, jeszcze mnie złapał krytem. Kurczę wele, no. Ajajaj, ale byłem drugi, miałem dwadzieścia punktów. To nawet dobrze mi poszło w sumie. Dobra, dobra. Także zaczynamy tutaj kolejną partyjkę. I zobaczymy w sumie. Gram znowu z Pajem, a teraz będziemy my chyba bronić? Nie, my atakujemy?
Ha, my... Dobra, rozumiem już, rozumiem. Ciężko tu będzie grać spyem teraz, więc... Yy, ale zobaczymy, zobaczymy. Nie ma co się tutaj bulwersować. Będę musiał po prostu się troszeczkę skupić i jakby tu wejść. Ogólnie tutaj są wejścia, tak żeby musiał stawać tutaj, ale by mnie widzieli. I oni mnie tu widzą, także to jest złe, zła miejscówka. Miejscówka lepsza to już była ta, bo tutaj jak przechodzą, to mnie nie widzą i wtedy dziab, i wtedy dziab, i wtedy dziab. Ale dobra, nie, nie nakręcajmy się tak bardzo, zagrajmy na początek. Dobra. Ja jestem już gotowy, ja jestem gotowy, już możemy zaczynać, panowie. Możemy już zaczynać. Ogólnie jeżeli chcielibyście więcej odcinków z tej serii, to piszcie, czy wam się podoba, itp. itd. No nie, masakra po prostu. Zobaczcie, jaki jestem słaby tym spyem. Nie potrafię trafić w plecy w ogóle. Spróbuję zabić z heada. Oni gdzieś tu poleźli, ty. Oni tu gdzieś są. Gdzieś był pyro. Tam gdzieś jest pyro chyba już. Albo nie? Nie wiem, dobra, gdzieś tu był, ale nie będę go szukał, skoro nie chce się bić. Jest, uda... Udało! Nie, nie! O kurczę, ale rzucił mi granat pod nogi centralnie. Nie, no nie wierzę w to po prostu. O Boże. Ogólnie jak wam się odcinek spodoba, to napiszcie komentarz, czy ta seria ma być kontynuowana, zagrajmy w Team Fortress. Mam w planach gierki z widzami na odcinku, także zostawiacie łapki, zostawiacie komentarze, czy wam się podoba i tyle. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A my mamy jeszcze tutaj sześć minut chyba na obronę w sumie tego, nie wiem, to jest obrona czy atak? Chyba bronimy się przed czymś, żeby tutaj nie doszli do nas. Ale już tutaj widzicie, przechodzą powoli. Ale my tu damy radę, my damy radę, ja to czuję. Nie wierzę w to po prostu, no nie wierzę! Jezu Chrysto. Zmienię na zegarek niewidzialności, bo tutaj ewidentnie coś jest nie tak, coś jest nie tak, coś jest na rzeczy. Coś jest na rzeczy, aż może zmienię sobie tego czapeczkę na wizjer. Zagramy tak z wizjerem. Dobra, i lecimy dalej, lecimy dalej, tu nie ma co wzlekać. Nie udaje się nam na razie, no nie udaje się, nie ma co się oszukiwać.
To jest spy. Ale on tutaj mnie zabił, kurczę. Czemu oni mnie tak biją? Ja chcę, ja chcę być dobrym spyem, nie chcę ich zabijać. Ale no widzicie, mój team się nie popisuje. Tutaj widzicie, no słabo gramy po prostu. Mój team jest słaby, ja jestem słaby. Każdy jest słaby. I to jest najgorsze chyba w sumie w tej, w tej całej rozgrywce. Że po prostu nam nie idzie. Przepraszam, że sobie ziewnął, ziewłem, ale musiałem. No i znowu tutaj nas pocisnął. Może zmieńmy sobie tak na koniec na mojego ulubionego, ulubioną klasę Solda. No i niestety przegraliśmy. Niestety przegraliśmy, także to jest chyba koniec odcinka tak już. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie sto łapek w górę pod tym filmem. No i będziemy myśleć, co, co dodamy sobie. Czy to jest koniec? To jest koniec. Także strzała.
Jeszcze gra następna.